Chyba są zamknięte.
Pięść już na nas czeka. Chyba i...
Stać, ani kroku dalej!
To robole z magazynów. Prawdziwi strażnicy już pewnie nie żyją.
Cofnijcie się, albo zaczniemy strzelać!
Żeby się dostać tutaj, zabiłem kilkunastu ochroniarzy. Zgadnijcie, co zrobię z wami.
Ciech, chrzanić pięść! Za mało nam płaci, żebyśmy musieli znosić coś takiego.
E, tam trzeba było im ujebać łby.
Urok osobisty to podstawa.
Zaczekaj, nie zabijaj mnie, poddaję się!
Powiedz, gdzie jest Quarianka, a nie będę musiał przestrzelić ci kolan.
Nie ma jej tutaj, naprawdę nie wiem, gdzie jest.
Na chuj nam on teraz. Pozwól mi go zajebać.
Czekajcie, czekajcie, nie wiem, gdzie jest Quarianka, ale wiem, gdzie można ją spotkać. Nie ma jej tu, bo powiedziała, że będzie rozmawiała tylko z samym handlarzem cieni.
Osobiście? Ja pierdolę. Nawet mnie wynajął przez pośrednika.
Wiem o tym. Nikt nigdy nie spotyka się osobiście z handlarzem cieni. Nawet ja nie znam jego prawdziwej tożsamości. Okłamałem ją, że zorganizuję spotkanie. Kiedy zjawi się w umówionym miejscu, wpadnie w łapy ludzi Sarena.
Gadaj, gdzie będzie to spotkanie, zanim odstrzelę ci ten kłamliwy łeb.
Spotkanie ma być tu, w okręgach, w tylnej alejce obok rynku. Pośpieszcie się, a zdążycie.
Jebaniutki!
Handlarz cieni zapłacił mi, żebym go zajebał. Nie zostawiam niedokończonej roboty.
Nie strzelamy do nieuzbrojonych jeńców.
Ile osób przez niego zdechło? Zasłużył sobie. Zresztą mamy inne zmartwienia.
Jeśli natychmiast nie wyruszymy, Quarianka zginie!
Czysto.
Przyniosłaś?
Gdzie jest handlarz cieni? Gdzie pięść?
Przyjdą. Gdzie jest dowód?
Chrzan się. Umowa nieważna. Pięść mnie wystawił. Wiedziałam, że nie można mu ufać.
Nie przejmuj się pięścią. Dostał na co zasłużył.
W takim razie muszę ci już podziękować za dwie rzeczy. Kim jesteś?
Nazywam się Shepard. Szukam dowodu na to, że Saren jest zdrajcą.
A więc będę mogła się zrewanżować. Musimy pójść w jakieś bezpieczne miejsce.
Biuro ambasadora, tam jest bezpiecznie. I tak będzie chciał to zobaczyć.